Cześć, nazywam się Marysia. Od urodzenia mieszkam na Śląsku. Tak samo jak moi rodzice, dziadkowie i pradziadkowie. Z pokolenia na pokolenie jestem Ślązaczką. Cenię to sobie na równi z bycia Polką. Od paru lat dużo podróżuję. Najbardziej uwielbiam zwiedzać okolice, w których mieszkam. W ten sposób zaczęłam dowiadywać się o przeróżnych historiach i legendach, które sprawiały, że miejsca, w których przebywam na co dzień, zaczęły nabierać innego, jakiegoś baśniowego wymiaru.
Ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Obecnie chodzę do liceum plastycznego w Tarnowskich Górach. Będąc w szkole, nie potrafiłam zachować tych wszystkich historii tylko dla siebie. Zaczęłam o nich opowiadać i się nimi dzielić. Nie spodziewałam się, że wzbudzą one aż tak wielkie zaskoczenie i zainteresowanie. Do tego stopnia, że z innymi osobami zaczęłam się wymieniać różnymi odkryciami historycznymi. W pewnym momencie stwierdziłam, że muszę coś z tym zrobić. Chciałam, żeby te wszystkie historie trafiły do większej ilości osób. Zastanawiałam się, jak to zrobić i wtedy, jak gdyby nigdy nic, wpadła mi do ręki ulotka Zwolnieni z teorii. Postanowiłam zebrać grupę osób i stworzyć projekt, w którym pokażę, że Śląsk to prawdziwe legendarne miejsce. Z tym, że te legendy wydarzyły się naprawdę. Byli tu wielcy panowie, u których nawet cesarze mieli długi. Zwykli ludzie zwyczajnie się ich bali, bo ich władza i bogactwo, nawet wygląd, czasem przypominał czarnoksiężnika lub bestię. Żyły tu ubogie dziewczęta, które nagle zaczynały mieć wielkie bogactwa niczym Kopciuszek. Byli także tajni szpiedzy, tak tajni, że mimo iż sami znali wielkich ludzi i dowódców, sami zostali zapomnieni. A także kobiety, które nie bały się zrobić ze swojego domu magazynu broni, by walczyć o wolność. Byli tu także wielcy artyści, których dzieła zostały docenione przez królów i cesarzy, a oni sami też z chęcią przybywali na Śląsk, który przyciągał ich swoją tajemniczością i wielkimi bogactwami. Przybywali tu goście z całego świata, wielcy inżynierowie i architekci, którzy z chęcią gościli u bogatej szlachty. W ten sposób Śląsk stał się sercem przemysłu, jednym z najnowocześniejszych ośrodków. I to wszystko nagle przestaje istnieć. Przez wiele historycznych wydarzeń, przez które przeszła Polska, o tych wszystkich pięknych miejscach i osobach mało kto już pamięta.
I wszystko to zainspirowało nas, by przypomnieć światu o Śląsku.
I cieszymy się, że możemy to zrobić.
Jesteś ciekaw?
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, zostaw subskrypcję.
Oraz udostępnij swoim znajomym.
A już niedługo pojawimy się z kolejnym filmem.
Już nagrywa. Kinga, Kinga, halo! Co? Kinga, czemu nie idziesz?
I wszystko to zainspirowało nas, żeby przypomnieć światu o Śląsku i cieszymy się, że możemy to zrobić. Polonistka się znalazła.